Już wszyscy są?
Tak.
Tak.
Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek z Garry's Mod The Hidden.
Tak.
I ze mną jest bladii, Flothar, Paweł i Admiros.
Elo, elo!
Dzień dobry, cześć i czołem.
Siema.
Elo, elo, czekajcie, co to?
Siemanko!
Wow.
Ogólnie warto na początku wspomnieć o tym, że to jest ta słynna świątynia Shaolin, gdzie tutaj Kung Fu Panda się ćwiczył.
Oho! Słyszałem rannego Hiddena. Też. I
No.
Tak.
robili tutaj też
Shaolin.
My także możemy się ćwiczyć.
szalone rzeczy.
A wy jesteście głupcy, nie znacie się. Ja tutaj jako dzieciak chodziłem, tu hideny mnie chowały tutaj, jak walczy się.
No, dokładnie.
Tutaj też?
Bo okazało
Uczyły mnie tutaj.
Tutaj też?
się, że oprócz, bo nie wiem, czy wiecie, jest podział, to jest ten Kung Fu Panda zwykły i ten Kung Fu Panda hiddenowski.
<laughs> Wszędzie?
To
Tak.
Tak.
są dwa osobne Kung Fu Pandy.
Tak, w Nowej
<laughs>
Hitlerowski?
Pandzie on był Hiddenem nawet.
I na przykład to miejsce to jest centralna baza.
O.
<laughs>
Aha!
Co to w
Aha, co się
To jest
ogóle było?
stało?
centralna baza, a?
No jak nie skończyłem mówić?
Baza! Tak powiedział Bladii jakoś.
Ale tak patrzę, głowa pieseła ze ściany.
Ej, nie skończyłem wprowadzenia.
Co ty mu zrobiłeś?
A no właśnie, skiny sobie wyłączcie, bo ja to zrobiłem, ale...
Ej, ale nie zdążyłem przemówienie na jak skończyć.
No ale ty w ścianie byłeś.
No bo się skakałem, co nie?
<laughs> Zgadzam się, nie?
Smutek i żal.
Dobra, to teraz ja postoję i to możesz dokończyć przemówienie.
No ja cię kręcę, no Admiros, ale żeś zepsuł.
To już się nie liczy.
Admirosie, no jak?
Żal i smutnienie.
Nie potrafisz grać, zabiłeś, zabijasz.
No co, widzę Hidena, to znaczy zabiłem go, no co?
Polowanie było owocne.
I
Hidden nie
Ja tu
Tak jest.
żyje.
bardzo szybkie.
opowiadam o historii powstania świata, a ty tak mnie zabiłeś, co nie?
Paulinie. I patrzcie, jaką ma miejscówę, widzieliście to?
Poważne sprawy.
Widzę.
Patrzcie, i tu jest druga.
No nie, niezła właśnie miejscówka.
O, patrz.
No, ja cię kręcę.
Załatwiliśmy go na cacy, patrzcie.
<clears throat> Dobra, mam się zabić?
Nie.
Ej, to jest dobre.
Nie, no dobra.
Aha, okej.
Zabij się. Nie, nie jest dobre.
Ej, tu można... To nie jest dobre tu stać.
Wejdźcie na środek,
<clears throat>
Bladii
fajnie tam jest.
Mhm.
ma skina Hiddena?
O Boże!
Spadł!
Nic mi nie jest.
Ej, ja właśnie mam skina
O Boże.
Ej, całe szczęście, nie wiem, czy wiecie, jestem wytrenowanym wojownikiem i ogólnie rzecz biorąc dużo długo trenowałem w tej świątyni, więc spadłem i nic mi nie jest, naprawdę.
Ej, to słuchaj, to jest tak... To jest tak z Jasiem Fasolą, nie?
O.
Ej, powiedzcie, czy jesteście w stanie przetrwać upadek? Bo zobaczcie, ja żyję.
Kurde! Dobra, przetrwałem.
Spadł.
A nie, jednak nie.
Paweł, nie!
No, patrzcie na przykład na swoich kolegów i z nimi
O, przeżyłem upadek.
No, wszyscy poszli, nie?
się udało. No, panie Pawle, proszę się...
Super, super.
Proszę się ogarnąć.
Czemu wy się spychacie?
Ej, nie! Ej, można zrobić tu taką bitwę!
Panie Blat.
Ej, można tu taką bitwę na szczęście zrobić, Paweł.
Paweł nie zabił. Panie Hidden, ratuj.
Paweł, no chodź tu na bitwę. No Paweł, chodź tu na bitwę.
Jaką bitwę? A, że
Na
No chodź
nie,
fajty.
tutaj.
ninja! Dobrze, chodź tu, no.
Dobra,
Gdzie
Kung
patrz, to będzie bitwa
jesteście?
Fu Paweł, nie ninja.
ostateczna. Tu, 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 tu. A co? Tu, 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 tu. Teraz kto zginie?
O, pyk, pyk!
Jest! Zwycięstwo!
Oj.
<laughs> Dobra,
Paweł przeżył.
Też? A ty
Plaga, chodź na bitwę.
Jak to się stało?
zginąłeś?
Ja mam 5 HP, ziom.
Ja też!
A gdzie jest Admiros?
A ja mam 8.
Poczekaj, Hidden.
Aha.
Ja?
Kto jest Hidden?
No.
Admiros, spokojnie.
Powinieneś nas bić chyba.
Nie, nie, spokojnie, Hidden, bo <clears throat> my
Chyba że gdzieś sobie spoglądasz na to wszystko.
O
O
robimy teraz
nie, co on robi?
nie!
Padł.
tajemnicze Kung Fu
A dobrze, Hideny.
Pyk.
Ninja Pandy.
Patrz, to jest laser
Dobra.
Dobrze, hideny umieją latać trochę.
tajemniczości i przeznaczenia. I 3 kilo też.
Dobra, wracając w ogóle do historii wprowadzającej, to to jest tak skonstruowane, że tutaj to jest taka hiddenowska świątynia.
No?
Tutaj właśnie przychodziły świątyni te hideny z całego świata, żeby trenować swoje sztuki walki.
Kung fu.
Tak.
Kung fu!
Pandą.
Między innymi tutaj właśnie przychodził Admiros za swoich dorobnych czasów w przedszkolu.
Tak.
<laughs> No.
W przedszkole.
Tak dokładnie było.
To jest takie trochę przedszkole
Oj!
O!
hiddenowskie.
Wow.
Jak widać,
To jest takie trochę
No
Admiros?
hiddenowskie
nie!
Niewidzialny
przedszkole.
Na...
ninja!
Jak ja nienawidzę tych okien, no.
Ej, nie spadłem, patrzcie. Jestem
A ja
Ej,
cały czas tutaj.
spadłem.
Admiros, ale musisz kina jeszcze wyłączyć.
Wyłączyłem.
No.
Ja tutaj sobie tak leżę i oglądam zachód słońca. Popatrzcie, jak ładnie.
Dobra, Paweł, chodź na pojedynek w takim razie.
Dobrze, chodźmy na pojedynek.
Chyba nie ma tutaj słońca.
<laughs>
Ej,
No.
Próbuję tu wskoczyć.
Flothar, czy ty żyjesz?
O ty!
No nie, ja spadłem. O, właśnie jak Paweł.
Sam spadłem!
Tak samo umarłem.
Jest!
Aha. Ja też upadłem, ale przeżyłem.
Zwycięstwo.
To zwycięstwo, zaraz się tym zajmę.
Nie no.
Patrz, ej, patrz jaka miejscówka.
<laughs> Super miejscówka.
Ale nie,
Hej, co to było?
Ej, czemu nie mam spektatora?
ogólnie...
<coughs> Tylko widzę swoje ciało.
Ej, mi się...
Może zaraz będziesz miał. Znaczy, bo już się runda skończyła i...
Właśnie nie mam, już się runda skończyła, a ja nadal nie mam. Dziwne, nie?
Ej, dobra, wiecie co, to trzeba może pozwiedzać, zamiast zwiedzać dach, to może
Podejrzane. Bang.
O, jest.
pozwiedzajmy środek, co nie? Coś
Może.
No to jest dobry pomysł.
takiego.
Może znajdziemy piwnicę.
No, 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 no.
Dobry pomysł.
Tak,
Jest tutaj
Na pewno wam się uda.
zobaczmy.
piwnica?
No może jest, kto wie.
Myślę, że luźno.
Chyba musieli gdzieś trzymać ziemniaki, no
Może.
Uważajcie, bo w piwnicy
nie?
Ja bym poszedł do ogrodu Zen, jeżeli taki ogród jest.
jest sekret. Ten?
Tak, taki wiesz, tam gdzie jest piasek i tam gdzie ten piasek układasz, wiesz?
A ty, Paweł, idź szukaj ogrodu Zen.
Ej, dobra, chodźcie, pozwiedzamy środek.
Masz.
Patrzcie, jak to wszystko wygląda. Dzień dobry, witam w mojej świątyni Hidenów. Tutaj przeprowadziłem z państwem szkolenie.
Co to za patyki?
<laughs>
No,
Właśnie nie
Przepraszam bardzo.
w te patyki należy strzelać.
rozumiem zastosowania patyków.
Dzień dobry.
<laughs> Pokażcie im, kto tu rządzi.
Rzeczywiście, psują się.
Działa?
Pokażcie im, kto tu rządzi. <laughs>
Faktycznie.
Rozwalmy to!
No.
Ło, rozwalmy tę budę.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
O nie. To sensei się pojawił,
Poczekaj.
<laughs>
patrzcie.
No.
Sensei!
Modlić się do niego.
To jest dwóch bardzo ważnych sensejów w tejże
Sensei.
Sensei Admiros!
świątyni.
Sensei
Oni tutaj
W
Admiros, tak.
oni właśnie tutaj
dostojnej pozie na kiblu.
O i czekaj, tam granaty nam puszcza.
Ktoś granatem rzucił chyba.
Oni tutaj właśnie.
Normalnie co za...
O nie.
Pamiętaj, że dziewczyn nie zabijasz.
<laughs> Styl.
No. No poczekaj, Admiros,
A jaki to jest
O
wprowadzenie robię.
styl?
nie.
<laughs>
Admiros, co to jest za styl, który reprezentujesz na tym malowidle?
Właśnie chcę podejść do was bliżej, ale ciągle się rozglądacie.
Ej,
Bo to jest jakiś...
Ogólnie styl na kibelku
chodźcie dalej, chodźcie dalej.
To zróbmy tak, że obiecujemy, że go nie
Chodźcie
to jest właśnie jeden ze
zabijemy. To
dalej.
sposobów medytacji, co nie siedzisz na
Patrzcie na to, to jest
Aha.
kibelku.
przenajświętsza opona.
O, dzień
<laughs>
To
dobry.
Wow.
najświętsza opa, pokażcie.
Oj, oj, co zrobiłem?
Widzicie? Właśnie ktoś flothar strzelił przynajświętszą <laughs> oponę.
O nie, zbezcześciłeś oponę!
Przyszedł.
O, jest!
No.
Zczyścił oponę?
A!
Co nie robi w sumie?
Był Admiros tutaj.
A!
Widziałem go.
Gdzie jest, co jest?
Ej, chodźcie na piętro zobaczyć.
Był.
Okej.
Pięterko, mówisz?
A.
No, na piętrze pewnie nie byliście.
Chodź, chodź na pięterko? Dobrze.
Plaga, tam na dole coś było?
Brzmi bardzo ciekawie.
Chyba nie, wiesz, takie zwykłe tylko.
Okej.
Ej, patrzcie, jak tu jest elegancko.
Nic.
Co nie? Patrzcie, ale super.
Tu nie można.
Elegancko pudła po
No.
Oczywiście elegancko.
prostu narozstawiane.
Nie no, ale nie,
O, patrzcie, kolejne świetne
Są książki.
zobacz, ile tu jest przestrzeni wolnej.
miejsce. O, patrzcie,
No.
Wow.
widzicie ten nóż? To tutaj składano ofiary.
O, kolejna opona.
No, widzimy.
O, widzicie to okno? Da się przez nie wyjść.
Uuu.
Cześć.
Mówisz?
O.
No nieźle.
Jestem ninją.
No, da się, da się.
Brzmi jak jakiś challenge.
Jest tu.
A dostał, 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 dostał.
Gdzie?
Ała, ała!
Nie widzę.
Ej, mam pomysł, chodźcie na dach, tam będziemy bezpieczniejsi.
<clears throat> Gdzie on jest?
Znowu?
Okej, tu
<laughs>
No, chodźcie,
jest drabina.
Ostatnio się nie udało.
chodźcie. Nie, nie, to jest najlepsze miejsce.
Teraz się uda, jeżeli nikt nikogo nie będzie spychał.
Musimy się ustawić po prostu taktycznie na...
Uwierzysz w to?
Zejdź ze szkła po prostu.
Paweł, chodź, pokażę ci coś.
A!
Chodźcie tutaj.
Ale chcę mnie zepchnąć, jak to szkło było pełne.
Musimy, po pierwsze zróbmy, żeby
No cześć!
Oj.
O nie.
szkło było wytegowane.
O nie.
Widziałem.
No, Wesley.
O nie.
Uważajcie, bo gruba zbiega tutaj jakiś.
Ej, dobra, rozstawmy się po prostu na wszystkich segmentach tego.
Trzeba go zabić.
I nas tu nigdy nie znajdą.
O nie. Ładnie.
Widziałem,
Paweł.
Zabiję się teraz.
Tu jest za jasno dla Hiddena, one się boją światła, co nie?
mówiłem, że... Mówiłem...
Ja wyszedłem tutaj tak, o nie, nic nie widzę. No oślep strzelałem was, nie?
Ej, mówiłem wam, że to dobra miejscówka na Hiddena?
Sala samobójców.
No dobra miejscówka była w sumie.
No, mówiłeś coś.
No, ja nigdy nie okłamuję w takim.
Nie ufałem ci, ale...
O, flothar.
O, 33%, dziękuję.
O, flothar.
Ej, dobra, zanim Flothar nas
Bez jaj.
O!
zaatakuje, proponuję wykorzystać najlepszą miejscówkę na Hiddena. Szybko na dach!
Ja
No,
Po drabinie.
proponuję słuchajcie, to jest porządny hidden, słuchajcie, poczekajmy na niego tutaj.
w końcu nie jestem Hiddenem, to jest dla mnie bardzo ważne.
On przyjdzie do nas.
To ty poczekaj, a my pójdziemy na dach.
On do nas tu przyjdzie, wierzę w to.
To jest dobry pomysł.
Nie, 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 lepiej chodźmy na dach. Tak będzie bezpiecznie.
Chodźcie na dach wszyscy.
Chodźmy na dach, dokładnie.
Ej, ogólnie nie wiem, czy pamiętacie, jest
Chodźmy na to, <laughs> tak dokładnie.
Też sobie wchodzę na dach.
takie jedno miejsce, do którego Hidden nigdy się nie dostanie.
Ej, on idzie za nami!
Ej, no mówiliście, żebyśmy weszli na dach. Co to za oszukiwanie?
Ale ty jesteś wrogiem naszym publicznym numer 1.
Ale on przede mną szedł, ja tak wchodzę, patrzę,
No ja tak.
Ej, dobra, ludzie, widzicie tam te lampki?
jakieś nieznane poślady, nie? Co jest grane?
Trzeba na nie wskoczyć. O nie!
Hej!
Pomyliłem się! No byłem blisko.
Bladii!
Skoczyłeś na lampki?
On chyba za mną biegnie, pomóżcie, biegnie za mną, biegnie za mną, zostawcie mnie.
Nie, nie udało mi się, bo spadłem.
Nie, no oszukaliście mnie. Mówiliście, chodźcie, wejdźmy na dach. Ja sobie wchodzę za chyba Pawłem.
Nie, przede mną byłeś.
Przede mną.
No to trzeba było ostatni trzeba było.
<laughs> Przede mną, powtarzam.
Poważnie wchodziłeś sobie tak bez
<laughs> Co?
Tak, wchodziłem jako trzeci.
przypału w kolejeczce?
Tak, tak, dokładnie.
O kurde.
No bo usłyszałem komendę, wchodzimy na
Dobry pomysł.
Ej, dobra, dobra,
dach.
No i wchodził.
trzeba się dostać, widzicie te lampki tam na dole? Trzeba się na nie dostać. O, tędy może.
Jakie lampki?
No tutaj te. Gdzie one są?
Da się?
Ło, da się
Da się.
Da się, da się, da się.
na nie wejść?
Jasne, że się da.
No.
Bez jaju.
Kurde, no nie widzę ich.
Niemożliwe.
O, tu są. Patrzcie, patrzcie na to.
Tu są.
Ninja. O, jestem, widzicie?
O kurde.
Jak ty to zrobiłeś? Ja też.
O. No to chodź tu.
Uuu! O!
Admiros, posuń się. <laughs> Trochę ci nie...
O nie!
Pelotem był.
No.
Ej, przeżyłem, miałem 10 HP chyba. Nie.
Ej, co to tam na dole się dzieje?
Idę mnie przestraszył.
A nie wiem, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy się...
Ej!
Bladii, nie przesunąłeś się i spadłem.
Ej, patrz, teraz jak
Dajcie mi więcej jedzenia.
Ej, on mnie zżera.
tutaj się dostałem, wystarczy, że rozłożę jakieś miny i nigdy się... No poczekaj, Hidden!
Zjada.
Chciałem ci udowodnić, że się mylisz tylko.
Nigdy się...
No poczekaj, no właśnie źle zrobiłeś. Dobra.
Przepraszam.
Mista hidden, hidden.
Plaga! Dawaj na lampę, to jest jedyny sposób!
Hidden, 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 hidden.
Chyba nie.
No, na lampy. Chociaż i tak łatwo was pozabijać.
Na lampę dawaj! Nie, nieprawda, nie zabiję cię na lampie, bo to jest najlepsza miejscówka.
On cię zabił na lampie.
Nieprawda, ja sam się zabiłem. <laughs> Bo było mi smutno.
O, plaga, chyba zginiesz.
Nie.
Myślisz?
Nie, nie zginie.
Nie zginie.
Czemu tak myślisz?
Bo jestem ninja.
Bo to jest plaga.
<laughs> Nie chciałem, że się potknie zaraz.
No.
Ninja Hidden.
Nie, będzie o kurde!
Ninja anty-hidden.
I cyk na przez szkło.
Byłem szkolony.
A dobra, ja... Okej, jak spadam z wysokości, to nic się nie dzieje. Dobra.
No, a spadłeś, mówisz?
No przed chwilą zdarzyło się.
Mogło tak być.
Zdarzyło się parę razy, mówisz? Że grawitacja jest brutalna.
Trochę się cykam, nie?
Z której strony będę?
No, troszeczkę.
Ej, może przyjść z gór, pamiętaj, to jest Hidden.
No.
To jest hidden.
<laughs>
Hidden Island.
Dobra.
To jest górski potwór.
Tara, ta,
Ej,
Co ja w ogóle
tara.
Flothar, no...
zrobiłem?
Flothar,
No Flothar, czekamy.
Nie wiem.
przestań skakać z jednej wyspy na drugą, tylko zabij go w końcu.
Ło, widziałem typa.
I spadł.
No i spadłem znowu. To jest trudno tam zaatakować kogoś.
Znowu? O to chodzi.
Ej, ja już wiem.
Jeżeli się obraca cały czas.
Słuchajcie, ten nóż gdzie...
Ej, ale ty powinieneś, bo ty źle to robisz.
Tam, gdzie była krew i nóż.
Bo ty skocz na niego. Na plecy mu skocz.
Powinieneś wskoczyć na lampę, tak jak prawdziwy tygrys, i potem z lampy na niego wskoczyć.
No, skoczyłem.
No.
Skoczyłem i spadłem.
Ale ja już
Styl
Dobra
wiem, co to za
tygrysa.
taktyka.
miejscówka. Z tym nożem i z krwią tam się urodził Admiros na bank.
Ej, to może zamiast skakać Hidden, po prostu wejdź po drabinie, będzie łatwiej, co nie?
To jest styl gołębia na dachu.
Dobra, wszedłem właśnie przed chwilą.
Styl gołębia na dachu.
Dobrze, że go informujesz o takich rzeczach.
Ło! Padłeś?
Ile masz zdrowia, Plaga? Bo ja w końcu ciebie
No dużo.
Ale Plaga ma
zabiję, spokojnie.
W końcu.
regenerację ogólnie, bo on zainwestował w taką umiejętność swoją, ma.
Nie ma.
To
Nie ma.
Tak, ma.
nazywa się regeneracja hardkorów, czy coś takiego.
Hardcore.
<laughs> Generacja.
<laughs>
3 kilo. Też.
Dobra, Plaga, skacz szybko przez tą dziurę.
Skaczę na dół.
Wow, gdzie on jest?
O nie.
Gdzie jest Plaga?
Długa historia.
<laughs> Okej.
Okej.
Miałem małe potknięcia w swoim życiu.
Ogólnie potknął się od drabiny.
To jest styl gołębia, wiesz?
<laughs>
Nie wykorzystałeś stylu małpy, przykro mi.
Ej, dobra, ej,
A, sorry.
<laughs>
uwaga. Nie, teraz mam taką miejscówkę, że się zesracie.
Tak? Robimy styl ryby w wodzie?
Nie, nie, pewnie gołębia.
Nie, to później.
Chodzi o to sranie.
Ale chodźcie za mną, pokażę wam jedno sekretne miejsce, które nikt nie zna. I nigdy się tam nie dostanie.
Chodźmy na dach?
Okej.
Czyli na rampie?
Nie,
Na dach?
Na lampie?
na dach później.
Okej.
<laughs> To jeszcze później.
Trochę później.
Chodźcie, chodźcie, szybko za mną.
Sprawdźmy to.
Dobra.
Chodźcie tutaj, tędy.
Idziemy.
Chodźcie, chodźcie. Tup, tup, tup,
Łohoho, coś...
Let's go.
tup, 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 tup.
Gdzie wy jesteście?
O, musimy tutaj
Tam!
O nie, to na skały jakieś medytacje będziemy robić.
Chodźcie. No tak.
Mewa, to jest styl mewy. O nie, strzela.
Patrzcie, jakie miejscówki. Ej, no proszę
Bije.
Dobra, chodźmy szybko, plagę bierze.
cię, Hidden, uspokój się.
Uwaga, bije mnie.
Szybko.
Chodźmy szybko,
Nie.
Hidden!
plaga
Hidden,
Dobra, muszę
walczy.
ty nie zabijesz, kiedy my jeszcze
sobie zjeść.
Szybko.
idziemy na miejscówkę.
Dzięki za pomoc.
Kto był ostatni? Kogo ja zabiłem?
Mnie zabiły.
O.
Ej, Hidden, wiesz, że się nie zabija, kiedy się idzie na miejscówkę
Zabili mnie.
Dobra, to idę z wami też.
legendarną?
Jako Plaga.
No to teraz to se możesz iść.
Dobra.
Teraz to się już wiesz, idź sobie.
<laughs>
Paweł, powiedz mu, ja nie
O nie.
Idź sobie.
doszedłem.
Nie żyję.
Tak. Giń!
Zmarłem.
Idź sobie.
Giń!
Paweł, weź
Giń!
Przyszedł.
przezwij trochę.
<clears throat> Mówię właśnie, giń!
Ojej.
Tak, proszę bardzo.
Ja go tam widziałem, dostał ode mnie.
Ej, ale Flothar, ty pewnie nie zmieniłeś skina, czy coś takiego.
No, dostał. Nie, no zmieniłem.
Zmienił, jest Hiddenem.
Ej, dobra, chodźcie tutaj, za mną.
Pszenicą.
Gdzie wy
Tędy.
No dobra.
idziecie jeszcze tam?
Szybko do tamtych gór.
Wow.
O nie,
To...
Rzeczywiście tam jest jakaś miejscówa.
Nie! Blady, co to jest jakiś trujący?
Sobie popływam.
Nie, no super miejscówka, naprawdę.
Dobra, tutaj nie, tu przy brzegu może być.
Okej.
Nie no, tam jest jakieś wejście normalnie, patrzcie.
Czy możecie moim
Paweł zginął, łaska
Tak?
Jakaś wyspa.
zginęła. Co to za medyk, który ginie? Paweł, ogarnij się.
Jak to?
Reanimuj mnie, usta, usta!
Czekajcie, ja mogę
A co jemu się stało?
Admirosie.
spróbować tam wejść.
Tam jest stateczek jakiś też. To jest obszerna mapa.
Ej, faktycznie tam coś jest tam. Ej, a tam jest legendarne miejsce, w ogóle to musimy się tam dostać.
Który bohater mi zrobi usta, usta? No kurde.
Admiros, gdzie ty jesteś?
Tu jestem sobie.
Ja was nie zabijam jak coś, bo chcę, żebyście
Admiros,
Cześć.
ogarnęli.
teraz albo nigdy. Dawaj!
Uhu!
Teraz! Za honor! Szybko, damy radę!
Jedź!
Użyj mocy!
Damy radę!
Tak, moczu!
Głęboko!
Musimy
Użyj moczu, woda
Za
znaleźć tylko jakąś podporę!
będzie cieplejsza.
głęboko!
A, nie ma
O niestety to
Dupa!
wejścia.
pułapka!
Dupa!
<laughs>
Zginiemy!
Serio?
Zginiemy!
No.
Dobra, to ja sobie poczekam po prostu na was.
<laughs> Zginiemy!
Hidden wins.
Ej, oni
O!
Co się stało?
pływają.
Czemu nie
No,
Granat tam wpadł jeszcze.
żyjecie?
zabili się.
Utopiliście się?
Długa historia.
Tak, zostały zniszczone.
No, utopili się.
Okazało się, że wokół tej wyspy rekiny pływają.
A.
Takie
Może to
Takie
niewidzialne.
trzeba tratwę zbudować sobie, dopiero.
malutkie, niewidzialne, wiesz.
Ej, właśnie, bo my tratwę musimy
No.
Tratwa.
zbudować. No.
Kto by się spodziewał?
Kto teraz? A, flothar jest. Kurczę, dobry jest. Mocny ten hidden.
Nie
No.
I co, Hidden, dostałeś się do tej wieży nadawczej?
jestem hidden.
Nie. Bo
Ta, to sprawdzić.
To ty jakiś głupi jesteś.
mnie też woda biła mocno.
Panie
I musiałem
Skakać, co ty skakać?
hidden.
zrezygnować.
Skakać nie potrafisz?
<laughs>
Ej, mam jeszcze...
A tu są jakieś kije. Patrzcie, tu są kije prawdy.
O, kije... Ej, już wiem, bo to jest wyzwanie kijowe.
Kije prawdy. A nie, nie da
<laughs>
O, jest tratwa, ale zepsuta.
się wskoczyć na kija.
Gdzie jest tratwa zepsuta?
Tutaj.
Idziemy to zbadać.
Mhm.
Ja tu sprawdzę inne.
Dobra. O, gdzie oni?
Okej, ja jestem gotowy.
Aha.
No to atakuj.
To nie!
Czekam na ciebie.
To atakuje Admirosa.
Atakuj. Jeden.
Łatwo rozpoznasz go.
No, Hidden, na razie coś słabo ci idzie, co nie? Weź się ogarnij.
Zaraz będę, spokojnie.
Mam na niego przynętę.
Ty masz przynętę?
No.
A to, że ja?
No.
Cześć!
No ty.
Dzień dobry.
<laughs>
Jo.
Jestem łaską. Samotną,
Przynętem.
W razie gdybym umarł, wiesz co robić.
tutaj nikogo nie ma.
Resaj, szybko.
<gasps> No nie!
Jesteście gotowi? Bo nadchodzę.
Tam się kończy podłoga w ogóle, ale głupie.
Tak, jesteśmy gotowi, rzucaj tego granata.
Okej, spoko.
Ale nie w moją stronę, nie?
A! Ale nie tu! Tu!
O, cichutko, cichutko, już.
<laughs> Cichutko.
Gdzie jest kolejny?
Co mi się porobiło?
No nie.
Kolejny.
Ci mówię, coś mi się nóżki blokują, nie? Ale...
Jak w tym horrorze będę skrzeczał, co nie?
<laughs>
Jak to była klątwa taka.
Jak oni już nie żyją? On ich zjada.
<laughs>
No zjadam, no muszę.
To jest
Jezu, to zbyt...
Żałosne.
wygłodniały hidden.
Jak flothar nas tu zabija, to coś jest nie tak, nie?
No.
<laughs>
<laughs>
Kto został?
Wiesz, no, flothar ćwiczył.
On się wyszkolił po prostu.
Dokładnie. No bo to właśnie tutaj ćwiczył, w
A, bo to
To jest szkoła.
tej świątyni.
jest szkoleniówka hidenowska.
Flothar nas zabija, bo on zawsze z Hiddenem, kurczę. Zamiast być kimś innym w końcu, to nie.
No, no.
No właśnie. Ogarnij się.
Wpadaj na drzewo.
O, coś masz.
Cześć.
Wow!
Miałeś jeszcze granat?
No miałem, ja nie użyłem
To...
No nie użył, co
granatu, po co?
O nie, ja myślałem, że was rzucił granatem.
nie?
Kupa mięsa ze mnie została.
Nie, no nie, nie.
Taka różowa jeszcze chciałem powiedzieć.
Ale była super runda, to nieźle było.
No.
Super było.
O nie.
No, dobra zabawa.
Dałem wam fałszywe poczucie bezpieczeństwa.
My musimy jakąś taktykę wymyślić, bo...
O, teraz jest Hidden Bladeusz.
O, bladii. No nie.
O, no to pozdro.
Można się było rozerwać.
Nie no, dajcie spokój, ja nie jestem takim dobrym Hiddenem. Zawsze to samo mówicie, a i tak zawsze zabijacie mnie.
Nie.
Chodźcie do jakiegoś pokoju.
Nie, ja myślę...
No, takiego
Dobra, schowajmy się gdzieś.
Do
Nie,
małego, ciasnego
korytarza.
zapolujmy na Hiddena teraz.
pokoju.
Do korytarza, tu są korytarze.
Ja bym zapolował. A później go wskrzeszę.
O, tu, patrz, ty.
Tu?
Załatwiony.
Jestem łaską, to wiesz.
Chociaż tu górą też się da wejść, no ale to chyba najlepsze miejsce.
Dobra.
No.
Oj.
Wow, dostałem granaty w głowę.
Granat.
Aha.
Pykło, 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 pykło.
Dupa,
Nie widzę.
Nie wiem, czy dostał.
dupa.
Kurde, mam bardzo mało zdrowia już.
Ja mam minus 45, jak się okazuje.
Ja też mam bardzo mało.
<laughs>
Łaska, lecz, szybko.
<laughs> Łaska lecz.
No lecz.
Łaska, czy możesz mnie polepić?
Czekaj, jaki był tekst?
Możesz poleczyć nas troszkę?
Jakie było hasło? Pora wstawać, czy ten...
Nie, bohaterowie nigdy nie umierają.
O,
Ogólnie nie wiem, czy
No.
Wstawaj.
bohaterowie nigdy nie umierają!
wiecie, Paweł przez ostatnie odcinki stał się bardzo agresywny.
<laughs>
Paweł, pokaż jaki jesteś.
No.
Teraz masz 100 tysięcy, Paweł już ma 100 tysięcy, więc on teraz tak przeklina.
<laughs> Już
Naprawdę.
Zmienił się.
On się zmienił.
masz, Paweł, tyle widzów, że możesz nas nie szanować po prostu na odcinkach.
No, przestał nas szanować ogólnie.
Już.
O!
Patrz, tu jest!
No.
Dźgnij go!
Ogólnie właśnie teraz już nie szanuje nas w ogóle Paweł.
W ogóle nas nie będzie szanował, teraz to będzie pomiatał, no.
Pomiata nami.
Oj, wypuściłam się.
No.
O nie, <laughs> łaska. Dawaj, Paweł.
Łaska się...
Bohaterowie nigdy nie umierają, musisz wskrzesić dwóch sojuszników.
Admiros? Bohaterowie!
Krzeszaj, no już możesz wskrzeszać dwóch, no.
Bohaterowie, wstawać! Kurde!
No i dupa.
Zabij.
Wow.
Kurde.
Uff. A
Ale była rupsa.
No i co?
blisko było.
I wyrzuciło mnie!
Mówię, że jesteś słabym hidenem.
Zawsze to samo.
O.
<laughs>
O, jest Hidden, widzę go.
No.
Wyrzuciło mnie.
O, zniknął.
Bladii opuścił serwer.
Ojejku.
Wyrzuciło mnie to.
A patrz, jak laska leży, nie?
Ojejku, ojej.
I oczywiście
Chodź, Bladii, dam się zabić.
gra mi wtedy potraktowała mnie jak zwykle, czyli po prostu
No.
Z buta.
wyrzuciła serwer, no.
Dobra.
Idźcie na środek, załatwcie to szybko.
Czyli krótko mówiąc...
Dobra.
Nie no, Admiros też idzie, bo
Stoję, jestem tutaj, na środku jestem.
Tu jest!
znowu się chce wepchać.
No co jeszcze?
Tak, jestem tutaj.
No, strzelaj do niego.
No.
Bladii.
Bladii!
Tu jestem.
Ale o co chodzi?
<laughs> Tu jest!
Tam jest Bladii, na środku.
No z tyłu za tobą chyba jestem.
No tu!
Nie, nie widzę go.
I tu jestem.
Weź się wydrzyj.
Stoję.
Nie ma cię.
Nie widzę
A, tu
No to obok
go.
jest.
Dobra,
ciebie.
O Boże, jaki on jest mało widoczny.
strzelaj do przodu.
No.
Jezus Maria.
Nie ma tragedii.
Boże.
Headshot, bijacz, headshot.
Dobra.
Headshot.
Gin!
<laughs>
Ej, kurde, Bladii mnie zabił.
Hideny sobie.
Jak to zrobił?
Jak to się mogło
No
O
No, no, no.
stać, nie?
nie, jak to
nie.
Dobra.
zrobił?
Dobra, w każdym razie
Ten to ma farta.
Podłożyłeś się.
podejście tak.
<laughs> Miał farta, nie? Ej, gdzie on jest?
<laughs> Miałem farta.
Stoję przed tobą, niemożliwe.
Zobaczymy, czy tym razem, będąc jak jestem hiddenem, gra stwierdzi, że nie, nie będziesz hiddenem, no.
Może tak być. Wcale nie musi.
Bo ogólnie gra to
Dobra.
No.
czasami ma takie właśnie przesłanki, że jak widzi, że jestem hiddenem, to sobie mówi, o nie, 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 proszę, ty hiddenem nie będziesz.
A może tu musisz przegrać jako hidden? Może taka jest ten...
<laughs> No, taka jest wola,
O.
O.
tak.
Taka jest kolej rzeczy w ninja.
Taka kolej rzeczy. Może dajmy strzał w klatę, czekaj.
W ninja.
W ninja.
Gdzie jesteś?
W życiu.
Gdzie idziemy?
Łaska cię szuka.
A, tu i tam.
Ej, może na lampę pójdźcie, tam wydaje się bezpiecznie, co nie?
Bardzo.
Laska cię szuka.
Dobry pomysł.
Pamiętam to miejsce.
W sumie mogę zaryzykować, ale nie wiem, czy dobrze idę.
Twoje flagi były w całym magazynie, jak już zginąłeś.
Bladii.
Nie wiadomo, gdzie jestem, co nie?
Bladii, laska cię szuka. Chcesz na klatę?
To jestem, cześć.
Jestem.
Co?
To?
Strzał!
Co, Paweł?
No Jezus Maria, ja nie
O co chodzi?
To strzał na klatę, Paweł?
wiem. Ej.
Co?
Paweł, uspokój się.
Paweł, co się z tobą dzieje?
Laska...
Wbił 100 tysięcy
Paweł
<laughs> Laska ci chce
i już.
No już.
dać strzał na klatę, no co ty chcesz?
O nie.
<laughs> No nieźle, panie Pawle.
Gram, jakby co, gram laską. No łaską, przepraszam.
Bo pan taki jest właśnie, panie Paweł, co nie?
No niewiarygodny.
On w ogóle nas nie szanuje.
A, aktywował się.
To jest brak szacunku się nazywa.
Dobra,
Może tutaj będziemy
<laughs> Szacunku
zostajemy tutaj, nie?
stali.
się nazywa.
Gdzie wy jesteście? Powiedzcie mi. Tak szybko.
Na górze.
O nie!
Na dachu.
Dupa.
Dupa.
Dupa, dupa, dupa.
Admiros walczy.
A! Walczę! A!
Gdzie
A!
Poczekaj!
Admiros?
Paweł, chowaj się na deskach.
Kurde.
Nie, to jest
Bo mu
No, deski to jest
głupie.
ze 3 razy go strzeliłem, co nie, ale
naprawdę dobre miejsce.
Dobry.
walczyłem dzielnie.
No.
Umarłem.
Tak?
Dawaj, go deska jakaś. Wybierz sobie. I tej, bo rozkładajcie.
Ej, wiecie, że on się pożywia moim zwłokom? Moją...
To nic.
Trudno, już chyba zjadł je zresztą, więc teraz to nie ma takiego znaczenia.
Wy na dachu byliście, ja was szukałem gdzieś tam w jakichś komnatach.
Dobra, spokojnie. Niech każdy patrzy w jakiś róg, nie? Żebyśmy wiedzieli po prostu, czyjś przechodzi.
No.
Chociaż nie wiem, czy będzie widoczny.
Dobra.
Halo, Hidden.
Wow, ale się rozstawiliście.
Będzie chyba.
Halo, Hidden.
Hidden.
Jesteś?
On nic nie zrobi, on na pewno wam nie rzuci żadnego tego
Bladii.
<laughs>
granata.
No
Na pewno.
Nie, trudno jest tutaj.
nie może rzucić, bo granat spadnie przez szkło.
No.
No.
Albo nie spadnie.
Padnie przez szkło, 100%.
Musimy szyby rozwalmy.
Znaczy, taką wiarę mamy.
Halo, Hidden.
Halo, halo, ja?
Czemu się nie odzywasz, Hiddenu?
Laska cię szuka, mówię ci.
Planujesz coś złego?
Nie no, co ty?
Hiddenu. Bądź dobrym Hiddenu. Idź się utop. Ło!
Zdechł.
Kogo? Gdzie?
Paweł, patrzyłeś w
No strzelajcie,
<laughs>
tą
strzelajcie.
Paweł!
stronę.
Tak, Paweł, patrzyłeś w
Nie widzę.
Oj!
tą stronę.
A, Paweł patrzy w tą stronę, no.
Czekaj! Poczekaj, dogadajmy się.
No teraz, Paweł, restart szybko, bohaterowie nigdy nie umierają, czy jakoś tak.
Poczekaj, ej, nie widzę go kompletnie, ja go kompletnie nie widzę. Poczekaj, dogadamy się, słuchaj, ja cię mogę uleczyć.
Mówisz?
Tak, oczywiście, możemy się dogadać.
Brzmi na to jako dobra oferta.
Co, patrz, patrz jaki ten ładny jestem, widzisz?
No widzę właśnie.
No.
Nam nie pomógł, nie ufaj mu.
Nie, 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 Paweł, to tak nie działa. Uważaj, bo ci się teraz do dupy dobierze.
Mówisz?
<laughs>
Czemu?
Nie, no co ty, do Pawła w życiu?
O nie.
Ja myślę, że on od spodu mógł skakać czy coś, nie wiem.
O nie. O nie. O nie.
Ale naprawdę go nie było widać.
On go nie widzi, a ja go widzę. Nie, po prostu Paweł.
To jest takie złe
Co?
Nic.
troszkę.
Ej, ale naprawdę go tu nie widać, bo tu jest tak jasno.
Troszkę. Widać, widać.
Nie, ale to
Ja chyba na...
Trochę, trochę.
O!
jest z tej perspektywy tak, ale...
<laughs> XD.
Ale zobacz, ja go kompletnie nie widzę.
Ale zobacz!
<laughs> Ojej, ten dach
Ale
Zobacz,
nie jest...
zobacz.
ale nie, faktycznie nie widać go.
<laughs> No.
Nie powiem wam, że ten dach to nie jest za dobre miejsce do bycia, chować się.
No. On na tle tego
<laughs> Naprawdę.
Do bycia chować się.
nieba, on jest niewidoczny.
To nie jest za dobre miejsce do chowania się.
Widoczność 2%.
Tyle jestem.
Ktoś ma pomysł na jakieś inne miejsce?
<clears throat>
Chodźmy na dach.
Ej, przy klatce schodowej było fajnie.
I zeskoczmy.
Tak.
Chodźmy na dach i zeskoczmy.
No właśnie, co teraz wymyślicie takiego? Ogólnie to sprawa jest bardzo ciężka, bo Hidden jest groźny.
Ogólnie ta mapa jest bardzo otwarta. I mało
<laughs> Otwarta.
No.
zamknięta.
Nie no, nonsens.
Może chodźmy tam, gdzie było dużo krwi. Może tam będzie nas
To jest
No tam,
uratuje.
Shaolin, tajna
tam.
No, to jest dobry pomysł.
twierdza Hiddenów.
Tak, tak, no.
W tamtym miejscu się urodził Admiros.
Gdybym tylko go mógł zobaczyć troszeczkę.
Przecież.
Tutaj?
Tu, klatka schodowa, go. Pyk.
Dobrze.
O.
Dobra.
Paweł, za tobą!
I miecz. Tak?
Był, dostał. Widzisz, ile tu krwi jest? Ja widziałem go.
O,
A to jest moja krew
On
oberwał w dupę.
chyba.
Rozstawiamy się?
chyba celował we mnie, wiesz? Celował chyba we mnie.
Dobra, rozstawiamy się, no.
Ja mam takie... Ona ma teraz taki czas, wiesz, że krew.
Ja bym ogólnie podzielił się na dwie drużyny.
Paweł, weź się, chłopie,
Tutaj.
No.
no.
Strzelam. To o, cyk, jest, proszę bardzo.
O, nie żyje.
Umarło. O kurde, dobra.
To jesteśmy bezpieczni.
Widzisz, to było rozstawienie laserka kosztem życia. Ha?
Mhm.
<laughs>
Warto było.
Kosztem życia.
Czekaj.
Warto?
Warto było rozstawiać laserki?
Nie poddawajmy się. Walczmy do końca.
Spokojnie.
Bohaterowie nigdy nie umierają, tak jest. Znaczy plaga to jest ten potwierdzenie reguły, o.
Aha. No dobrze.
Był, na górze był, na górze był.
Jest tutaj obok nas.
Gdzie?
Ty.
Oj!
O.
O, wow.
Jezus, on jest jakiś niewidoczny po prostu. Ubierz sobie psa jakiegoś, skina albo coś.
Mhm.
Tak.
Przynajmniej.
Bladii, ja ciebie widzę.
Tak, widzisz mnie? Jak to się stało?
No, widzę, widzę.
To strzelaj do niego, a nie.
Widać.
Ale on mnie widzi tylko,
I tak go nie zabiję.
Jak go widzisz, to strzelaj.
dobra?
Jakby widział, to by strzelił, wiesz? No.
O.
O. Widzę cię, nie? I jeszcze się na niego potknął.
<laughs>
<laughs>
No,
No i
O rany,
Nie, no hardcore.
dupa.
Ta mapa to jest hardcore po prostu.
masakra jakaś.
no.
Hidden only.
Bardzo ciężka mapa jest na Hiddena, no. Tutaj jest, to fakt.
No.
A zapomniałem, nawet ogarniacie
Nie ma się gdzie schować.
No, nie bardzo jest gdzie się schować, to jest właśnie takie troszkę słabe.
zapomniałem, muszę przyznać. No niestety, bo to jest mapa dla Hiddena, co nie?
Rzeź. Ej, czy w ogóle nawet raz zabiliśmy Hiddena? Raz chyba tylko.
No nie, no zdarzało nam się na dachu kilka razy zginął,
Tak.
Chyba tak.
co nie.
Tak?
Wiecie, to było tylko, że na początku często spadaliśmy z dachów, co to też taka
A no tak, racja.
No może dlatego.
Grawitacja nas zabijała, niestety.
sprawa, co nie? No nic, to jest i tak moja ostatnia już runda, więc nacieszcie się tym momentem.
Zdarza się. Czekaj.
No, zgińmy
<laughs>
Mówisz?
szybko, zgińmy
Nacieszmy się.
Nie wiem co...
szybko. <laughs>
Był?
Aha, Paweł już pomarł.
Paweł już nie żyje!
Już tak szybko?
<laughs>
No nie za szybko ten Hidden zabija?
Cieszę się momentem.
Biegnie na schodach jest.
Tak naprawdę.
Był.
No nie, no amunicję rzucałem, dzięki.
Plaga.
To jest nielegalne.
Co my mamy zrobić?
Nawet nie dałeś mi nic zrobić, nawet nie dałeś mi strzelić, od razu zabiłeś.
<laughs>
Bladii wyczaił, że po prostu, wiesz, on może i tak do nas podejść.
Zawsze tak robisz.
O nie.
No dobra, zakończymy to po prostu szybko.
On lightowo może podejść po prostu.
Chodź, pójdziemy się zabić.
Dobra.
Dobra, będziecie chcieli pójść w jakąś miejscówkę, też was będę zabijał od
Widzisz?
Był tu.
razu. Ze smutkiem.
O nie, to nie.
<laughs>
No po prostu podchodzi i zabija. No nie musi się skradać.
Może na górze gdzieś jest?
No nie musi, bo on ma tyle miejsca, że wiesz, skacze i go nie ma. Przyszedł tu.
Nie ma go.
Nie.
Był, bije mnie.
Bije mnie.
Dobrze, dostał.
Ale dostał.
To nie, to on ci nie bije, to jest reumatyzm.
Dostał, jest bardzo, bardzo, bardzo obity. Chyba.
<laughs>
Bardzo, bardzo.
Halo.
Bardzo, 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 bardzo obity.
Chyba tak jak plaga też.
Bohaterowie nigdy nie umierają, czaisz?
<laughs>
Niezbyt. <laughs> Nie czuję tego.
I co, Plagusie? Zostałeś teraz sam przeciwko groźnemu Hiddenowi. Co
O nie.
Nieprawda.
zrobisz?
<laughs> Nieprawda.
Sam wybrał ścieżkę życia.
Słuszny wybór, nie miałeś innego wyjścia.
Wybrał ścieżkę życia.
O nie.
<laughs> No dobra, niechaj tak będzie.
No to jest taka szkoła, nie?
<laughs> Szkoła umierania, dobra.
<laughs> Mieliśmy taki przedmiot, nie?
Szkoła umierania.
Dobra, można...
Szkoła umierania.
Wiadomo było, że
O nie, no flothar, no.
Unikanie śmierci z
flothar będzie.
Dobrze, że flothar dzisiaj
No
rąk wroga.
tylko...
znowu flothar, to ja chyba nigdy Hidden nie jestem.
Flotara dziś... Nie, no proszę. On prawie w ogóle nie jest, nie?
Dobra, ja się komuś oddam.
Nie no, co ty graj?
Ja się komuś oddam.
Nie.
Graj
<laughs>
Bo...
jako Hidden, co nie? <laughs> No to rzadko jesteś.
Go hidden, dorwiemy go.
Nie, dobra, graj, graj. On normalnie grasz.
Załatwimy cię przecież. Nie masz żadnych szans.
Tak?
Oczywiście, że tak. Ty nie masz z nami szans.
Dobra, zniszczymy go. Ej,
Myślę, że to się może nawet udać.
Myślisz?
Nawet.
No,
Nawet.
ej, dobra, tutaj nie.
jasne.
Bo to jest słaba miejscówka. Jest tylko jedna miejscówka na Hideny. Albo dobra, to jest dobra miejscówka, to go załatwimy.
<laughs>
O kurde, ale się tam
Skiśliśmy się.
Cyk, cyk.
rozstawili.
Zaraz pójdzie serdeczny granat.
No
Uwaga.
No właśnie,
właśnie, ja mam
3, 2...
Nie, no co ty.
granat.
O, przypomniałem.
Dobra, leci! A, nie leci jednak.
O, był tu.
<laughs>
Ojeju, jeju,
gdzie on
Wszyscy się
spokojnie.
jest? Ja go w ogóle nie widzę na
ewakuowali.
Gonić go!
Był.
tej mapie. Ja w ogóle na tej mapie go nie widzę.
Gdzie ty go widzisz?
No tutaj wbiegał.
No tu w środku to go widać, ale ten, na dworzu.
Bo jest mało widoczny.
Aaaa!
Paweł, gdzie ty byłeś?
Jezus Maria.
Wow, Paweł!
Co, zabił go?
O.
Hiden, podstawiłeś się, oszuście.
Wow.
<laughs> Kiedy się podstawił.
Jezus Maria. A się przestraszyłem po prostu.
No.
Paweł się wystraszył.
Nie, chciałem.
Ja myślałem, że on tutaj wbiegł, a on był po drugiej stronie.
Nieźle.
Nie no, wbiegłem.
Mam 142% szans.
Ej, dobra, mam jedną...
<laughs> Czujesz?
142%?
Tak pisało w ogóle.
To damage'a.
Ale punkty to mamy niezłe. Admiros, Plaga, Flothar 0, 0, 0.
Zero.
No.
No nieźle.
<laughs> Paweł 1,
Szybko poszło.
Oczko, nie?
Bladii 12.
Ale to dlatego, że był restart serwera. Tylko.
No i ja nie byłem hitanem nawet raz, także ten.
No w sumie
Mogę mieć mniej punktów.
<laughs> Ale ty to możesz.
ja byłem raz, ale nikogo nie zabiłem. A nie,
Dobra,
Zdarza się.
O, Paweł the
musimy
zabiłem, sorry.
Hidden.
znaleźć jakieś nowe miejscówkę.
Był restart.
O, jest nowa miejscówka.
Dobra, to jest...
Nowa
Wcale niepodobna do tej poprzedniej.
Ej, a może...
miejscówka.
Patrzcie, tu jest dobra miejscówka.
Tu.
O!
No.
Tylko że jak nam tam, wiesz.
Tu? No nie wiem, czy to jest.
Właśnie. O, nie trafił.
Kurde.
Nie trafi.
Za rzadko gram tym jednak.
Ej, to luz, to wygraną mam w kieszeni w takim razie.
Jasne.
<laughs> Paweł, wiesz jaki jest taki malusieńki problem?
Chodź tu, Paweł. Nie, nie mów mu, nie mów.
Jaki?
Masz dalej łaskę pewnie.
<laughs>
Wiem.
No, masz dalej... Widziałem taką niewidzialną łaskę.
Ja taki widzę żółte skrzydło latające, co nie kilometr. O, tu jest, co nie?
A, faktycznie.
Co mnie strzelasz?
No faktycznie go widać!
No.
Let's go!
Tratata,
No.
No.
tratata.
Troszeczkę.
Dobra.
Paweł.
To w odróżnieniu od innych hiddenów byłem bardzo widoczny.
Troszeczkę bardzo.
<laughs> No ale dobra.
<laughs> To był jeszcze taki młody hidden.
Dzięki, Paweł.
Jeszcze nie
Dzięki za
Nie ma za co.
był.
Dobra, jak będę hiddenem, to się podłożę najwyżej.
zaangażowanie. No nie, no nie. Ten smutek, ten żal.
Nie, nie, nie.
Ale
No
Ja chcę łaską grać.
nie!
Ja
Jest tylko...
naprawdę.
Co?
chcę łaską grać.
Flothar.
40% miałem.
20%.
To co, ostatnia runda?
Flothar, no nie.
40 miałem.
<laughs>
Dobra, ostatnia runda. Odcinek po prostu.
Last round.
No.
Flothar!
Raz byłem hiddenem, więc chociaż tyle.
The final downtown.
Nie no, bo Flothar tak ma trochę.
To jest.
Zawsze jak gra, to tylko hiddenem chce być, co nie?
No właśnie, ja nie wiem.
No.
No ja nie chcę, ja się dałem zabić, a...
<laughs>
<laughs> Chwila, dla mnie, chwila, chwila, proszę nie
Nie no, ale nie daj się zabić teraz.
Może nie powinien strzelać do hiddenów.
zabijać.
<laughs>
Dobra.
<laughs>
No.
Nie strzelajcie do Hidena, proszę.
Może Flothar stał się zabójcą
O, jest tu, widziałem go!
No
hiddenów.
Tam jest!
zostawcie mnie!
Wow. Jak poleciał.
Hidden Hunter.
Ej, ale tu go było widać teraz, co nie?
Poczekajcie, o.
Kurczebyk. No w środku go widać.
O skurczebyk.
Pomogę wam.
Ja powiedziałem, Flothar, że ty chyba nie powinieneś strzelać do hiddenów, żeby nim nie być, a nie, że my nie będziemy strzelać.
Bohater... Admirosie?
No.
<laughs>
Oj.
Już idę, idę.
Chwila.
Jak to mówią, bohaterowie nigdy nie umierają, tak?
Tam jest to.
Dobrze, okej.
Cześć, Hiden.
Bohaterowie nigdy nie umierają.
Widziałem cię.
Bang, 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 bang,
Tak jest.
Bang, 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 bang.
bang, bang. Pie, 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 pie.
Jep, jep, jep.
Dobra.
Łup, łup.
<laughs>
Wskrzesić kogoś?
O nie.
Pupurupu. Ło!
No,
Oj, po
Wow.
Co?
robocie.
No nie.
co?
Dostał ode mnie strzała.
Nieźle.
No nieźle.
No ładnie.
To już było takie stricte polowanie.
Jak nie będę Hidenem, to wyłączam nagrywanie.
No dobra.
Dobra, no ale będziesz, to pewnie jeszcze odcinek się przeciągnie do...
Nie no.
Nie!
O!
Admiros! <laughs>
A jest! No nie!
9%, przepraszam.
Jak to? Jak to możliwe?
9%?
9% Admiros, kurczę.
9%.
I dał, i jest.
No dobra, to chyba Admiros jeszcze nie, co nie? Czy był już?
Ostatnia runda, tak?
Raz byłem, no ale to będzie szybkie takie, dobra, okej?
No dobrze, spróbujmy jeszcze. Jeszcze jedna runda w takim razie.
Dobra.
Takie super, super szybkie, po
Dobra.
Szybka rundka.
prostu wejdę tam i po prostu spróbuję was zniszczyć.
Ale
Dobra.
O!
Teletubisia będziesz zabijał? O kurde.
Czemu nie?
Wow.
Już mi tutaj granatem puścił, patrz, widziałeś?
Paweł, to jesteś łaską, nie Teletubisie.
Szybko poszło.
Pomyliło ci się.
O, jest tutaj! Bije nas! Szybko atakujcie go! A mam jeszcze tego skurczybyka!
Czekaj. Chwila, poczekaj, nie dźgaj, nie dźgaj.
A już jesteś tele.
Niedobry.
O, ktoś go zabił. Ja
Ale...
No
tu nic nie widziałem
Ładnie.
i mówiłem, to
nawet.
Mam
było szybkie.
Ale byłeś
41.
<laughs>
przynajmniej.
O.
No ale byłem Hidenem,
Elegancko.
Ale był hidenem przynajmniej.
byłem Hidenem. Nazwę ten odcinek Byłem Hidenem, o.
Jej.
Tak się będzie nazywał.
Dobry odcinek.
Chociaż raz.
A ta gra mnie zmieniła z łaski w Teletubisia.
Dobry odcinek. A nie tajna, a nie da... No dobra, to możemy zakończyć.
I patrz, 41%, no.
No.
<laughs>
To tyle.
Dobra, elo, elo.
Cześć,
No, dobra.
Tyle.
cześć.
Na
Trzymajcie się, hejos.
No, na razie, cześć.
razie, cześć, elo.